Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym jesiennym vlogu. Jedziemy właśnie do Twinkle po prezenty dla Madzi Pieczonki, bo dzisiaj, słuchajcie, robimy coś super. Zgadałyśmy się z Madzią, żeby zrobić coś fajnego, halloweenowego. Ja nigdy nie miałam takiej robionej charakteryzacji halloweenowej, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie u mnie wyglądało. Nigdzie się nie wybieram na żadną imprezę halloweenową, po prostu tak umówiłyśmy się na spędzenie fajnie czasu. A ja, jak to ja, lubię coś zawsze od siebie dla kogoś przywieźć, więc stwierdziłam, że przywiozę Madzi jakieś tam różne zapachy, dyfuzory, świece, mydełka. Ona bardzo lubi, więc na pewno się ucieszy.
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems that I don't tell anyone. Have I lost my perception? Feel like I wanna do
Przyjechały świece pumpkin i pumpkin spice latte.
now. Packing all your belongings. Say you wanna,
Próbowałam sama z tym wszystkim tutaj przyjść, ale niestety ledwo dałam radę, więc Lukas stwierdził, że mi zapakuje chociaż te torby do windy.
Bardzo źle stoi.
Wiem.
but if you say we'll meet again, why'd you have to take everything now? Baby, are you lying?
Zobaczcie, kto tutaj leci. Na telewizorku to ja.
Czy jak? I rozdajesz? Jesteś świętym Mikołajem?
Przyniosłam ci zapasy jesienne, żebyś miała.
Jezu, a wiesz, jak ja je lubię.
Proszę bardzo. Ale to dzisiaj świeżutka dostawa, słuchaj, tych pumpkinów nie ma.
Na dowód tego zobacz, tam stoi. Jak pójdziesz do łazienki, też zobaczysz.
A obracasz patyczki?
Ja obracam, ja obracam. Ja maski wilka, żeby on był taki faktycznie, wiesz, za tobą będzie ktoś stał.
Ale gdzie ta maska będzie, przepraszam?
Bo patrz, jeszcze mamy tutaj łapę.
Jezu, nie wierzę po prostu.
Nie?
To będzie moja pierwsza halloweenowa charakteryzacja, wiesz?
Bo ty będziesz zraniona.
No nie miałam jeszcze.
No i tutaj mamy...
Tak nawiązując, dzisiaj ubrałam się tak delikatnie do czerwonego kapturka, ale Madzia tutaj przygotowała.
Ja tu mam dla ciebie pelerynę magiczną, słuchaj. O, zaraz się ją praśnie.
Cudnie.
A nie wiem, czy zauważyłaś, jakie krzesło zostało ci przygotowane, słuchaj. Nie ma weluru.
No nie wierzę.
No mówię ci.
Co spotkanie, to mam problem i zawsze musimy ręcznikiem wyścielać to krzesełko, bo jak wiecie, ja bardzo nie lubię weluru, ale to nie jest tak, że ja nie lubię, tylko po prostu nie mogę usiąść na nim. A teraz mam piękne krzesełko. Cudo, dziękuję. Sprawa wygląda tak, że będę miała dzisiaj robioną charakteryzację na czerwonego kapturka.
Myślałam, że na czerwony dywan powiesz.
I będę miała soczewki. A jak wiecie, tu Halina.
A tu, a ja tam, wiesz?
Będę miała takie soczewki czerwone. Jak wiecie, ja mam problem nawet z zakropieniem oczu i Madzia dobrze o tym wie, bo chyba mi nawet kiedyś zakrapiała.
Wiem.
Tak?
No, zakrapiałam ci tutaj u mnie.
Chyba się tutaj mi, no.
Zapytałam cię w wiadomości, czy dasz radę. Powiedziałaś, próbujemy.
Bo ja się lubię challenge'ować.
Natalka, chwytaj ją.
Jest.
<laughs> Chwytaj ją!
Będę cię trzymać teraz.
A czy nie trzeba na przykład jakoś oka nawilżyć tam, pokropić czymś, żeby było coś?
Ręce.
Jak weszłam, to naprawdę tak się stresowałam. Jak już wjeżdżałam windą, to mówię, po mnie jest.
Dobra, żartowałam z tym trzymaniem.
No, ja mogę ją tutaj, wiesz, asekurować.
Cięcie, więc wszystko będziesz widziała.
A na przykład jak się teraz popłaczę ze stresu, bo już mi się chce płakać.
To chyba nic. Ej, bo naprawdę ma łzy w oczach.
Ale to dobrze, bo nawilżyłaś sobie teraz.
Weź może do góry głowę bardziej.
No, o. I możesz patrzeć w dół. W dół popatrz. Tam jest dół.
Nie, ja się nie wytrzymam. A to jest taki na przykład gruby plastik, czy nie?
Nie, to jest bardzo cieniutkie.
Cienki.
Ja będę cię trzymać, dobra?
Możesz niżej.
A możecie mnie uśpić do tego?
Dobra.
Popatrz sobie w dół. W dół. O, ja sobie podniosę.
Jezus Mario!
Ale...
Poczekaj, dobra, a jakie to jest uczucie?
Patrz w dół. Takie bardzo przyjemne.
Jezu!
Ale no, już byłyśmy blisko.
Ludzie!
Naprawdę było blisko.
Ona mi się przyklei do palca, słuchaj, wyschnie to wszystko na niej.
Madzia blisko, naprawdę już do oka mało brakowało.
No to czemu nie włożyłaś mi tego?
No bo za bardzo mi tutaj odjeżdżasz.
Naprawdę przysięgam, że próbuję nie fiksować, żeby było to jakoś tak, ale nie da się.
A złap mnie za rękę, a nie Magdę, dobra? W sensie puść tą rękę, Magdę.
A jeszcze nic nie zrobiłam. Popatrz w dół, w
Zostaw Magdę rękę.
Tylko się nie poddaj z włożeniem, dobra?
dół, w dół.
Jezu! Ludzie! Czemu tego nie włożyłaś głębiej?
Bo się nie chciało przykleić, bo mi zamykałaś, wiesz? Ja nie wiem, co tu dzisiaj będzie miał zawał. Chyba ja.
Ja się boję kropli, jakiś plastik mi wkładasz do oka.
To będzie coś takiego.
Przysięgam, że naprawdę staram się, żeby to było takie... No wiesz, żeby po prostu nie fiksować tutaj, żeby nie robić szopki, ale nie mogę, bo jakoś mnie to przeraża, no. Jezu! Ludzie! Ratunku!
Jest, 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 prawie jest.
Prawie już była w środku, ale wypadła.
Naprawdę już mało brakowało.
Ale ona już była w środku.
Serce!
Ale bolało cię? Bolało cię?
To jest takie dziwne, już mi serce mało co nie wypadło.
Ale dasz radę?
No musisz mi to włożyć, bo za długo mi to trwa.
Jezu, pomyślą tam, że my się znęcamy nad kimś.
Tak, że my się znęcamy, tak.
Ludzie!
No nie mogę, no!
Jest zamknięte, oko jest otwarte.
Otwarte. Tylko że za małą przestrzeń mi dajesz, bo jak je mrużysz...
To czemu się... Boże, spociłam się już, przysięgam.
No a ja... Wiesz co, ja tutaj przechodzę, żeby ci krzywdy nie zrobić. Kiedyś nam się to może uda.
Nie możesz się poddawać.
To ja naprawdę już mi jest gorąco.
Ja w ciebie wierzę. Bo to jest straszne, to jest obrzydliwe.
Ale musimy to szybko zrobić. Ty chociaż do góry, ja do dołu i wkładamy.
A jak, poczekaj, a jak mi się przekręci gałka i tam
Nie przekręci się.
Nic się nie przekręci.
wpadnie mi gdzieś do
Nie
Nie ma szans.
organizmu?
wpadnie ci.
Nie ma szans. Nie krzycz, nie krzycz.
Jest. Jest.
Ale...
Super wyglądasz!
Popatrz w dół. Ja nie wiem, ile razy ja to będę musiała mówić, żeby za każdym razem patrzyła w dół.
Czekaj, a weź głowę do tyłu, odchyl.
Tak mi pani krew pobierają właśnie.
Powiem ci, łatwo nie mają. Patrz do góry.
A! A! Bo już mnie przeraża, już widzę to, już to widzę na oku, rozumiesz?
Dobra.
Bo już raz było, tylko odpadło.
No i dobra, no to będę krzyczeć i mi pójdzie to.
Dobra.
Otworzę oko! Otworzę oko! Aaaa! Ratunku! Nie wiem, czy miałaś kiedyś taką wymęczoną klientkę już na początku makijażu.
<laughs> Powiem ci tak, nie przypominam sobie,
Kurde, czemu to oko się mruży, no?
Musisz się rozluźnić bardziej, bo strasznie napinasz oko.
No weź tu się rozluźnij, jak ja już widzę to.
Tutaj trzeba stanowczo, ja nie puszczę, jak nie wciągniesz.
ale poddajemy się czy nie poddajemy?
Nie, jeszcze raz spróbujmy, bo...
Ale zobacz, jaka jest twarda.
Słuchajcie, ja normalnie jestem bardzo, generalnie jestem bardzo miłą osobą. <laughs> Nad nikim się nie znęcam, słuchajcie. Pragnę dobra każdego.
W życiu sobie nie...
A połóż się na tej kanapie. Połóż się na kanapie.
Tadam! Brawo!
Ale wymyśliłam.
Dobrze to wygląda. Mam to, rozumiecie?
Ten, że...
Ja nie wiem, jak ty to zrobiłaś w ogóle, ale są.
Powiem tak, normalnie się mówi szybko, ale nie w tym przypadku.
20 minut, to i tak nie jest źle.
Tak.
Myślałam, że się gorzej zejdzie. No mam soczewki. Pierwszy raz w życiu myślałam, że nigdy nie będę miała.
No to proszę bardzo.
Może już się kropli nie będę bała.
To czyli to jest twój pierwszy raz i zapamiętasz mnie do końca życia.
Tak. Halloween. Mam robioną teraz bliznę, taki sznyt wilka i właśnie palec w to wpakowałam. Madziu, a jak włożę w to palec, to nic? Tak. Tak się oparłam, wiesz? I zostało mi na palcu, ale zobacz.
Ale nie, nie zepsułaś.
Dobra.
Tu o, tak o, widzisz.
Nie, ja sobie jeszcze nadbuduję trochę.
Zadzwonię do Luki na kamerce, bo on mi nie uwierzy. On mi nie uwierzy, że ja mam soczewki. Muszę ci coś pokazać.
Poczekaj.
Udało się, włożyliśmy.
Jak to zrobiłaś?
Madzia włożyła. Z małą asystą.
Ładnie, znaczy ładnie, strasznie.
<laughs> Fajnie? Halloween.
Czy to jest miska dla psa, czy do bowla?
To jest do bowla. Odbieram od mamy.
O matko, <laughs> co to za potwór!
Dasz wiarę, że mam soczewki?
Jak ty sobie dałaś te soczewki wsadzić?
Łatwo nie było, ale się udało.
Magdalena mi wsadziła.
Łatwo, no wiem, to nie są łatwe sprawy, tu Andzi jeszcze.
No.
Ale fajnie, co?
No, ale takie czerwone, niesamowite, no.
Będę czerwonym kapturkiem.
Fajne.
Zombie.
Kiedyś miałam raz brązowe włosy, tak sobie zafarbowałam i wyglądałam niezbyt dobrze, bo miałam, no moja...
Aha. Aha, nagrywasz, a ja. Aha. Ja nie Nie wiem, czy nagrywasz.
Bo moja oprawa oczu jest taka delikatna. A teraz jak mam takie ciemne oko i na przykład miałabym mocne brwi, to fajnie by mi było w takich brązowych. Ale nie dam rady sobie wkładać soczewek, więc nie mówmy o tym pomyśle i tak jest spalony pomysł.
No tu inaczej nie da. Popatrz w dół.
<laughs> Na zewnątrz nie mam problemu, jak mi coś robisz, nie z tym okiem.
Otwórz.
Gorzej tylko jak do środka coś trzeba tam wsadzić. Wlać krople.
Wiem. Przekonałam się na własnej skórze.
Podobno Sylwia jest tutaj.
No dzień dobry! Cześć!
Po mnie patrzy?
No chodź.
Chodź, podejdź. To delikatnie.
No wiem, ale pięknie. Fajnie.
Czy ty na przykład kojarzysz mnie z tym, że mam problem z oczami, żeby coś wkropić, czy nie?
Tak. Słuchaj.
Zobacz na to!
No, jak?
Tragedia.
20 minut, 20 minut jedno oko.
Wkładałeś sobie kiedyś soczewki?
Nie. Nie, ale nie mam z tym problemu. W sensie nie miałabym.
No to skąd wiesz?
Nie miałabym problemu, żeby dotknąć się wodą w ogóle, ani coś wkroplić.
A, widzisz?
A ja mam bardzo duży problem.
Ale widziałam na stories.
No to pomyśl, jak to były krople, a tutaj taki plastik. Czyli oceniając od 1 do 10.
No pięknie, czekam na efekt końcowy.
A dzień dobry, witam.
Jest.
Pan z kroplówką przyjechał.
Cześć, Luka. Hej.
Trochę zarosłaś, Madzia.
A wiesz co, do Postka się jeszcze nie umówiłam.
Jakbyś mógł przed odbiorem Charlie kupić jeszcze, zrobić zakupy, kupić jakiś ten chlebek fajny, jakąś szyneczkę, coś, żebym ja już nie musiała z Charlie iść do sklepu, bo nie chcę tak chodzić, bo się będą mnie bali.
Ja bym chodził, tak co ty jesteś? Czemu nie?
Pan z kroplówki się trochę wystraszył, bo Luka sobie robi dzisiaj witaminową kroplówkę i pokazał mnie.
A.
Tada! Przez to, że ten makijaż jest bardzo taki beauty, prawda? Nie patrząc na tą bliznę, to mi nawet z tą blizną się podoba bardzo. Że jest tak elegancko.
Bardzo, no.
<laughs> Uroczo.
Akurat nie możesz iść w miasto, odebrać dziecko z przedszkola.
Dziewczęco, jeszcze te kokardeczki. No już to Luce zleciłam właśnie na wszelki wypadek. Żeby nie było jakiejś przykrej sytuacji, że rodzice będą mieli do mnie pretensje, że straszę dzieci. No, stylizacja jest boska, tylko Magda nie zauważyła, że tam jest welur, ale pewnie nie było widać tego na stronie, prawda?
Nie.
No więc mam tutaj piękny welurowy gorsecik, a wiecie, jak ja bardzo kocham welur.
Dotknij, dotknij. Dotknij ten welur.
Dzisiaj po prostu mam wychodzenie poza swoje strefy komfortu. Welurowy strój, soczewki do oka. Co jeszcze?
Mhm. Dajmy sobie jeszcze czas.
Jak wam się podoba moja stylizacja w całości?
Patrz, to mi cały czas. Daj buziaczka, daj buziaczka. Mua, mua, mua.
Było pięknie, piękny materiał nagrałyśmy, a teraz czas, aby wyjąć soczewki. <laughs> Tego się obawiałam cały makijaż, jak nie robiłaś.
No zobaczymy, no. Dobra.
Tylko mi nie wciśnij za bardzo, migałka wyleci.
Nie, jednak ten sposób nie działa.
Aaaa, proszę!
A spróbuj sama sobie tak.
Bo obiecałaś, że tak wyjdzie.
Dobra, zamknij, zamknij.
Obiecałaś mi. Zamknij oko. Nie, to nie wychodzi, nic się nie rusza.
Przykleiło ci się.
Naprawdę? Możliwe to jest, że się przykleiło?
Niemożliwe.
To nie jest możliwe.
Nie.
Nie, bo masz za dużo, masz łzy.
Dobra, teraz zróbmy tak. Popatrz w dół.
Przyniosę gwoździa.
Popatrz w dół.
Nie, bo muszę mieć kontrolę, błagam! Boże, boję się strasznie.
Boże, te tutaj obok, to myślę, że to to znęcanie.
Panie pomyślą, że robię krzywdę.
Już, nie, rezygnuję chyba z tego.
A czemu nie chcesz zrobić, patrz?
Czy to jest telefon?
Tak i tak.
Wziąłbym, tylko ty się boisz kropli do oczu, tak?
Ale to nic nie da. Krople nic nie dają.
I będzie ich więcej, będzie bardziej ten.
Nie.
Bo to wystarczy tylko tak złapać i wyciągnąć.
Ona i tak się zaraz płacze.
Cicho! Odejdź, odejdźcie mi stąd. Jedno i drugie. Odejdźcie mi stąd. Jedno i drugie. Tam, Natalka, idź mi tam. Żeby ona się nie stresowała.
Ja się nie stresuję.
Patrz na wprost. Niżej broda i patrz na siebie. I ja teraz ci włożę i przesunę.
Ale to się nic nie rusza.
Ruszyło się, masz teraz, widzisz gdzie?
No i mimika, proszę cię!
Skoczyło na miejsce.
Jest okej, działa. To już wiem, jak wrócić.
Ej, bo
Boże, co to był za cyrk ze mną, naprawdę. Jakoś wyjęłyśmy te soczewki, ale tak się zapłakałam przy tym. Porozmazywałam. <laughs> Ale jestem w klimacie halloweenowym, więc mogę być rozmazana. O matulu. Dzień dobry, Angelika. Powiedziałam już Luce, żeby odebrał Charlie. Widzimy się w przedszkolu, ale ja ją przejmę na dole, żeby nie straszyć ludzi. Szkoda, że nie nagrałam reakcji Charlie, bo jak zobaczyła mnie, to mocno była zaskoczona, nie? Aha. <laughs> Ciekawe to jest? Sztuczne? Pomożesz mi to zdjąć wieczorem?
Wygląda, jakby latało.
Pokazuję Charlie nagrania z dzisiaj i jest zaskoczona wilkiem. Tak?
A kto miała taka ubranie?
To taka ciocia, ty nie znasz, ubrała się i straszyła mnie.
Tell me now. I better start crying, make him feel bad before we leave town. 10, 9, counting down.
Putting on a smile. 8, 7, 6, 5. You say goodbye.
Wymieniliśmy się z Luką i Luka pojechał do domu.
Jeszcze nie, jak on otworzy.
My z Charlie poszłyśmy na sushi i przyjechałyśmy teraz same do domu i Charlie mówi, musisz go wystraszyć, musisz się schować za drzewem i go wystraszyć.
I teraz.
Gdzie mama?
A tata golas! W samych spodniach i samych skarpetach!
Jak oceniasz, bo ty już widziałeś.
No przepięknie, widziałem już z godzinę temu, ale powiem ci, że teraz dopiero w świetle tak dobrze widzę, bo tam było ciemno. No świetnie, fajnie.
Nigdy nie miałam takiej fajnej charakteryzacji. Trochę mnie przerosły te soczewki. Starałam się i tak nie robić szopki i powstrzymywać swój strach, ale już końcówka mnie rozwaliła, jak wyjmowałyśmy, bo wiesz, cały czas nie dało się wyjąć tej soczewki, więc już wpadłam w histerię lekką, ale ogólnie...
Ja, ale pięknie. Chcę zdjęcie z tobą. Selfiaczek.
Kupiłyśmy przed chwilą szminkę. No, mam nadzieję, że to się zmyje.
Ja, kurde! Jak w tym domu strachów w Zakopcu!
Widziałam to przerażenie!
Siema. Ja, ale mega. Ja też takie chcę. Ja sobie zrobię na klacie.
Fajne? A możesz dotknąć, chcesz?
No kurczę. No pewnie. Ja, ale ekstra. Gdzie, skąd to masz? Ja też.
Ach, Macia Pieczonka mi zrobiła.
Na brzuchu też sobie zrobię, kurczę.
<laughs> Na brzuchu. Pa! Miłego meczu!
Polska biało-czerwoni.
Zostałyśmy same z Charlie, jeszcze chwilkę i pójdę ją kąpać, ale po prostu tak mi szkoda zmywać dzisiaj ten makijaż, zdejmować to, bo wygląda to naprawdę tak realistycznie, tak dobrze. W ogóle w dotyku ta rana jest taka przyjemna, aksamitna.
Co ty robisz ze mną?
<laughs> Postaw go, no. Normalnie. O, jaka cholineczka!
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right?
Krab Sebastian.
<laughs> Krab Sebastian? Au, au!
Zobacz, to tak.
Dobra, idę na dno.
I ja powiem, że ciebie nie ma, a ty ich wystraszysz, okej?
Dobra.
Nie ma mamy, ale jest niespodzianka.
Charlie tak się nie mogła doczekać zdejmowania tego, więc obiecałam, że sama to zrobi.
Nie boli?
Nie.
Ale gilgoce?
Też nie.
To bolało.
Ostatnie nie, ale teraz nie będzie boleć. Mama, mama. Nie rób tego. Teraz nie będzie boleć. Widzisz? Mama, mama. Co robisz?
Au!
Aj!
A, bo tu są włosy. A wow, żebyśmy nie wyrwały włosów brwi tym. Nie wyrwę sobie włosów?
Nie wiem.
O Boże, ona się boi, że mi zrobi krzywdę.
Trzeba mocniej.
Trzeba mocniej? Poschodziło mi to w ogóle?
Chodź zobaczyć tam.
Nie wygląda to najlepiej. <laughs> O Jezu. Cały kępek brwi poszedł.
Ale masz jeszcze.
Trochę mi zostało?
No, ale nie aż tak. Nie, hej, tego już nie zdejmuj.
To co, mam z tym zostać?
Nie, jak zaraz ci opuczę się.
Nie stresuj się.
Wyrwij sobie zaraz. I to całe zaraz. O nie. Tutaj masz już najmniej.
Wyrwałam sobie brwi?
Ale trochę.
Jak to trochę?
Żartuję. Wygląda źle, bo pokazać ci.
Źle wyglądam?
Tutaj jest pomalowane, a tutaj nie.
Idziemy spać, co?
Ale jak będziesz tym wyglądała?
No pójdę zaraz pod prysznic i się wykąpię i zmyję to. Ale to jak ty już pójdziesz spać?